Wiertarko-wkrętarka WAK14 o napięciu 14,4 V przeznaczona jest zarówno dla profesjonalistów, jak i majsterkowiczów. Służy do wkręcania i wykręcania śrub oraz do wiercenia w drewnie i stali. Gumowany uchwyt pistoletowy gwarantuje pewny uchwyt urządzenia i komfort pracy. Wkrętarka wyposażona jest w dwa akumulatory niklowo-kadmowe o pojemności 1,5 Ah oraz ładowarkę. Czas ładowania akumulatora wynosi około 60 minut. Wkrętarka WAK14 posiada 22-stopniową regulację momentu obrotowego plus stopień wiercenia, elektroniczną regulację prędkości obrotowej, wydajny i mocny silnik oraz szybki hamulec elektroniczny. Znakomite chłodzenie silnika uzyskuje się poprzez wbudowany wentylator chroniący przed przegrzaniem silnik wkrętarki. Jeśli poszukujesz profesjonalnej i niezawodnej wkrętarki o dużej mocy, pojemnych bateriach, a przy tym lekkiej i kompaktowej, to wkrętarka Celma WAK14 jest właśnie dla Ciebie. Produkt dostępny u dystrybutorów oraz w sklepach w całej Polsce.